Patryk Mikołajczyk, Hotel Łeba. Szukamy pracowników do kuchni, do obsługi sali oraz baru w kawiarni. Jest to praca sezonowa z możliwością przedłużenia na okres nieokreślony.
Magdalena Czaja, jestem kierownikiem Biura Rekrutacji w Wyższej Szkole Administracji i Biznesu w Gdyni. Kolejny rok mamy przyjemność uczestnictwa w targach edukacji i pracy w Lęborku. W tym roku targi zostały zorganizowane na Wydziale Zamiejscowym w Lęborku, gdzie nasi przyszli kandydaci na studia mają możliwość rozpoczęcia studiów na kierunku zarządzanie. Jesteśmy tutaj po to, żeby przedstawić naszym przyszłym kandydatom na studia ofertę studiów, zachęcić do studiowania i również opowiedzieć o naszym wydziale w Gdyni.
Nazywam się Anna Leśnicka-Rój, jestem pośrednikiem pracy w punkcie pośrednictwa pracy utworzonym w ramach projektu O H P jako realizator usług rynku pracy. Jesteśmy organizatorem dzisiejszej imprezy, czyli Targów Edukacji i Pracy pod nazwą Moje Miejsce na Rynku Pracy, edycja trzecia. Takie targi już są trzeci raz. Są one dla młodzieży. Na tych targach młodzież ma możliwość zapoznania się z ofertami pracy, z ofertami szkół wyższych, policealnych, jak również z ofertami wolontarystycznymi.